Stanowisku Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy wspólnie na spotkanie, które zapowiada się interesująco. No, nie podjąłbym się wskazać faworyta w dzisiejszym spotkaniu.
Też mi się tak wydaje, oby tylko chciało im się chcieć.
Gwizdek sędziego i rozpoczęcie meczu. Ljuboja. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Zagranie głową? Ach, fatalnie, niecelnie głową.
Nie wyszedł dobrze do tej piłki i właściwie został trafiony w głowę. Nie strzelał.
Kucharczyk, mimo że był naciskany, kapitalnie panuje nad piłką. Szkoda, mogło być groźnie. Ależ piękne podanie. Radowicz. Dobre podanie. Powstrzymani. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Radowicz.
Wybiega na pozycję. Szkoda, ale spalony był. Ljuboja. No, wszyscy są ciekawi dzisiejszego występu tego gracza.
Ciężko pracuje zawsze na sukces zespołu. Dzięki niemu inni mają większe pole manewru.
Sędzia odgwizdał faul, no i jaka jest decyzja? No, tutaj sędzia niezbyt uważny albo zbyt pobłażliwy. Radowicz. Będą kontratakować. No i kontra zastopowana. Iziński.
Szanowni Państwo, przypominamy, że program dzisiejszego meczu jest nieprawidłowy.
No, już blisko pole karne.
Znajdują się w oficjalnym sklepie klubu oraz przy kasach biletowych.
Gramy dalej, no i czekamy na dośrodkowanie. Brawo, ładnie podał. Ależ podanie jest okazja. Obrońca przejmuje dośrodkowanie. Szansa po strzale głową. Precyzyjne podanie. Marcin Malinowski. Czy to wykorzysta? No, strzela! Zrobiło się nerwowo, ale zdążył oddalić zagrożenie. Ljuboja. I będziemy mieli wrzut z autu. Ładne rozciągnięcie w środku, wbiega kolega z drużyny. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Ależ wspaniała bramka. Pokazał klasę przy tym strzale. Perfekcyjnie wykonane uderzenie po ziemi.
Takie strzały w dolny róg są prawie nie do obrony. Bramkarz nie ma czasu, aby odpowiednio zareagować.
Rzeczywiście dobre podanie. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Janusz Gol.
Kucharczyk. Janusz Gol. Ładnie chciał to zrobić, ale nie wyszło. Pierwsze 45 minut za nami, rezultat 1-0. Niewiele działo się do przerwy.
A spodziewaliśmy się przecież ciekawego spotkania.
Przed nami druga połowa tego meczu. Fatalnie zagrał i będzie out dla rywali. Janusz Gol. Radowicz! Jest okazja! No troszkę zabrakło.
Zbyt wielu graczy było dookoła niego, by mógł coś skutecznego wymyślić.
Ljuboja. Kucharczyk. Przejęli piłkę, jest szansa na kontratak. Brawo! Oszukał obrońców i będzie szansa. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Interwencja i decyzja sędziego. Czekamy. No, przywołuję kolegę z zespołu. Będą chcieli we dwóch zaskoczyć rywala z tego rzutu wolnego. To powinien być gol.
Tak, gol na remis.
Ljuboja. Seria pięknych podań. Już blisko pola karnego. Dobra akcja skrzydłem, szansa na dośrodkowanie. Obrońca przejmuje dośrodkowanie. Dobre rozegranie. Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę. Oba zespoły dokonują zmian. Kucharczyk.
Janusz Gol. Piłka wciąż w grze. No, z tego miejsca można strzelać. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. Michał Żewłakow. Radowicz. Ljuboja. Ale znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. No, był gdzie być powinien. Dobre wybicie głową przez obrońcę. Oddał piłkę. Podanie. Radowicz. Mogą kontratakować. Ależ ma pozycję! Ależ podanie. Blisko pole karne. Czy to wykorzysta? Nerwowo, ale przynajmniej udało mu się wybić piłkę. No i przejęli w ostatniej chwili. Piłka wychodzi poza linię bramkową i wznowi bramkarz. Trener decyduje się na zmiany. Do końca będą ważyły się losy w tym spotkaniu. Wciąż remis. Ładna wymiana. Ależ rzutka. Kucharczyk. Blisko pole karne, może strzelać. Zdecydowane wybicie obrońcy, no i koledzy z drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni. Za moment wznowią wrzutem z autu. Aby utrzymać prowadzenie, potrzeba nowych sił na boisku, stąd ta zmiana. Zieńczuk. Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania. Być może uda im się wyrównać.
Mecz kończy się wynikiem 1-0.
Informujemy.